Jak twoja rodzina, ewentualnie dziewczyna reagują na to, że nagrywasz filmy z jeżdżenia, poradniki, Q&A itd.? Jaka jest najlepsza motywacja na dalszą jazdę na deskorolce? Czy zabierasz szampony i odżywki z hoteli?
Closed doors, I'm a fool for your love.
Siemano, ja jestem Gorgo, a w dzisiejszym odcinku zrobimy sobie króciutkie Q&A. Odpowiemy na 5 pytań z Facebooka i na 5 pytań ze społeczności YouTube. Wspomogę się oczywiście telefonem, żeby było łatwiej, tak więc zaczynamy. Czy sam uczyłeś się wszystkich trików, czy przy nauce niektórych musiałeś prosić o pomoc kogoś? Wiesz co, ogólnie to uczyłem się wszystkiego raczej sam, ewentualnie podpytywałem znajomych. Jeżeli była taka opcja, to podpytywałem znajomych, czy nie mają jakiegoś tipa na to, żeby na przykład, nie wiem, zakręcić lepiej flipa, no cokolwiek, nie? Pytałem się czasami, ale zazwyczaj starałem się to robić sam. Łatwo nagrywa się odcinki z deskorolki. Wiesz co, no niełatwo. Po pierwsze trzeba wydać kilka dobrych tysięcy na to, żeby mieć sprzęt. Po drugie trzeba się pouczyć kilka dobrych miesięcy, żeby umieć w ogóle filmować. Po trzecie trzeba poświęcić sporo, a to naprawdę sporo czasu, żeby nagrywać i rozumieć kąty ustawiania, ekspozycje i tak dalej. No trzeba też nauczyć się mówić do kamery, chyba że mówisz o samym nagrywaniu deskorolki, no to mówić się nie musisz uczyć, ale na początku to nie jest łatwe. No jest wręcz bardzo trudne i też miałem z tym problemy, ale powoli idzie do przodu. Cały czas uczę się montować, cały czas uczę się coraz lepiej filmować, czytam jakieś książki i tak dalej, więc no nie jest to łatwe. Filmik, który widzicie, na przykład 10-minutowy z deskorolki, zazwyczaj nagrywa się 3 godzinki albo 3-4 godzinki i do tego montuje się kolejne 2-3 godziny, czyli łącznie z 7-8 godzin musicie poświęcić na to, żeby filmik 8-10 minutowy wylądował na kanale YouTube. Także jest co robić, naprawdę. Skąd pomysł, żeby nagrywać na YouTube? No, ja już kiedyś chyba o tym opowiadałem, ale nie pamiętam. No, na YouTubie nagrywam od samego początku, a wcześniej wrzucałem na jakąś inną platformę też, bo nie pamiętam, jak ona się nazywała, ale przed 2005 rokiem właśnie wrzucałem na jakąś inną platformę. Kurczę, już nie pamiętam, jaka to była. Jakaś polska platforma to była, tyle pamiętam. Jak sobie kiedyś przypomnę, to wam podlinkuję albo coś w tym stylu. No a później na YouTube'a wrzuciłem właśnie, miałem kanał Gorgolitos, gdzie były jakieś filmiki z deskorolki, w sensie takie podstawowe z deskorolki. Do tego miałem tam właśnie głównie parkour, bo ćwiczyłem parkour chyba z 7 lat. No i miałem jeszcze troszeczkę z piłki nożnej. Także no pomysł skąd YouTube, no po prostu chyba całe życie z tym YouTube'em było. Od samego początku, jak tylko powstał, zawsze wrzucałem sobie jakoś amatorsko te filmiki, aż w końcu pewnego dnia wziąłem się za siebie i zacząłem to robić bardziej profesjonalnie, można powiedzieć.
Z tą samą zajawą, z tym samym hobby, ale po prostu bardziej się staram. Systematycznie od 2 lat filmiki macie non-stop. Non-stop macie te filmiki, nie? Systematycznie. Gdyby podszedł do Ciebie jeden z Twoich widzów i zapytał się, czy mu coś doradzisz w trikach na desce, doradziłbyś mu czy nie? Jasne, zawsze to robię, nawet jak nie podejdą do mnie i czasami widzę jakiegoś młodego, czy tam kogoś, kto coś tam próbuje, a mu nie idzie, to jeżeli sam potrafię takiego trika, no to wtedy mu podpowiadam, że słuchaj, wiesz co, mi na przykład pomogło to, że tylną nogę trochę sobie przestawiłem i tyle, nie? Nie, uważam, że pomagać sobie trzeba, więc jak najbardziej popieram to i jak najbardziej tak, zawsze staram się pomagać, no chyba że ktoś nie chce, no to nie mówię, nie? Co byś powiedział, jakby podszedł do ciebie koleś na hulajnodze i powiedział, że jest twoim fanem? Miałem już takich paru u mnie w Opolu, także pozdro chłopaki. No, dziewczyny chyba też jakieś były. No, jak chodzi o hulajnogi, no spoko, no jak jeżdżą na hulajkach, niech sobie jeżdżą. Fajnie, jakby przenieśli się kiedyś na deskorolkę, w co wierzę. Także może z wiekiem przejdą na deskę i będzie super, nie? No nic, no spoko, nie? No normalnie zbiję piąteczkę jak zawsze, witamy się i lecimy dalej w swoje strony, nie? Co myślisz o ludziach, którzy strasznie się chwalą, że niby są skaterami i tak dalej, no a noszą tam jakieś tam rzeczy drogie i deski drogie i tak dalej, a nic nie potrafią? Wiesz co, no jest to trochę pozerstwo, ale z drugiej strony ktoś może się uczyć, może się dopiero uczyć na przykład jazdy na desce, a po prostu no jak ma kasę i tak dalej, no to lepiej startować z dobrym sprzętem. Jak ktoś ma pieniądze, no to lepiej startować z dobrym sprzętem, no ale no jest sporo pozerów teraz, którzy po prostu no <laughs> i ten Igor, tak? Ignacy, no nagrywał na swoim kanale kiedyś takie coś o pozerstwie deskorolkowym. Fajne, Igor Ignacy, no i bardzo fajny filmik tam był, jak coś to możecie go na YouTubie wygooglować, on tam robił właśnie o tych pozerach, to było <laughs> zabawne. Dla jakiego teamu chciałbyś jeździć? Polskiego. Jak już miałbym jeździć dla jakiegoś teamu, to chciałbym jeździć dla swojego teamu i bym założył swój własny team. Takie mam ambicje. Ale nie będę jeździł, bo jestem za słaby. <laughs> Jak chodzi o jazdę na desce, to jestem za słaby i już za stary na to, żeby jeździć profesjonalnie. Ale oczywiście jeździć na desce będę, bo kocham deseczkę, więc jak najbardziej będę się starał umieć coraz więcej. Dobra, lecimy następne. Czy zabierasz szampony i odżywki z hotelów? Z hoteli, tak? Miało być? Nie. <laughs> Ale zazwyczaj zapominam i zostawiam. Jaka jest najlepsza motywacja na dalszą jazdę na desce? Jeżeli chodzi o motywację, to mi najbardziej pomagają filmiki na YouTubie. Odpalam sobie jakichś amerykańskich vlogerów deskorolkowych albo odpalam sobie jakiegoś trasherka. Staram się oglądać jakieś filmiki. Wiadomo, czasami są takie regresy, że nie wiem, coś ci, triki ci nie wychodzą, nie chce ci się uczyć. No są takie dni, no każdy takie ma, a jak nie miał, no to na pewno pewnego dnia będzie miał. I no wtedy jest ważne to, żeby po prostu sobie troszeczkę odpocząć psychicznie i później ewentualnie skupić się na oglądaniu tego, po prostu pooglądać sobie trochę. To trzeba po prostu przejść przez ten okres. Czasami to jest chwila, czasami to jest dłuższa chwila, niektórzy w ogóle nie wracają.
No różnie bywa, nie? Najbardziej polecam właśnie oglądanie i chwilowy odpoczynek. Zapraszam na mojego Instagrama, bo warto, dużo story, dużo różnych komentarzy, rozmawiam często z widzami i tutaj też czasami zadaję pytania, w sensie robię na przykład jakiegoś posta albo dodaję zdjęcie, tak jak dodałem tutaj właśnie fotę z tą lampą, którą macie o tutaj, możecie sobie zobaczyć na gorgo_777. I jest też komentarz, w którym napisałem po prostu, żeby zadawać różnego rodzaju pytania i akurat tutaj no w tym momencie, bo niedawno to wrzuciłem, więc w tym momencie dopiero jedno pytanko jest, ale żeby Was zachęcić do korzystania z Instagrama i followowania mojego kanału, to odpowiem na nie też tutaj. Przy okazji jako taki bonus, bo miał być tylko YouTube i Facebook, ale w sumie tego Instagrama też dorzucimy, ponieważ fajnie się rozwijać na wielu płaszczyznach. Okej, Gustaw Kubala, przepraszam. Czy masz zamiar zrobić serię, w której przyjeżdżasz do jakiegoś skateparku, do jakiegoś miasta na skatepark i oceniasz go? Jeśli tak, to please przyjedź do Piotrkowa Trybunalskiego. No do Piotrkowa bym chciał, może akurat się spotkam z Team Rafonix. <laughs> No zobaczymy. Jest seria taka w planach, już miałem ją realizować w tym roku, ale niestety money, money, money się nie zgadzało, ponieważ no, nakupowałem dużo sprzętu do tego, żeby się rozwijać, do tego, żeby właśnie tworzyć te lepsze filmy dla Was, żeby, no jednak to wszystko kosztuje. No nakupowałem trochę tego sprzętu, teraz już będzie lżej nareszcie. Jeszcze mam w planie dwie rzeczy, jeden obiektyw i jedno coś fajne jeszcze. Nie chcę spoilować, bo nie chcę, żeby ktoś skopiował ode mnie. <laughs> Dlatego, tak jak to wcześniej było już parę razy, dlatego tym razem nic nie powiem dokładnie, ale będzie coś ciekawego. No i tak, będą wyjazdy w następnym roku. Teraz na Skating Parku na pewno nagramy coś w Chorzowie, także już lada moment będziecie mieli co oglądać i mam nadzieję, że będzie Wam się podobało i też wpada kilka nowych serii związanych z deskorolką, ponieważ moje vlogi troszeczkę urozmaicę. Po pierwsze, chcieliście więcej vlogów ze znajomymi i postanowiłem, że to zrobię, ponieważ większość poradników i tak dalej już mamy nagrane. Teraz czas troszkę dać na luz, trochę skate'owskiego stylu wrzucić tutaj we vlogi, żeby było troszkę więcej spontanu i tak dalej, bo na to sobie już mogę w tym momencie pozwolić. I jak chodzi o parki i tak dalej, to tak, wszystko będzie. Jak Twoja rodzina, ewentualnie dziewczyna reagują na to, że nagrywasz filmy z jeżdżenia, poradniki, Q&A i tak dalej? No, wiecie co, na początku tak troszkę, znaczy moja dziewczyna zawsze była po mojej stronie i też była zaskoczona, że te suby tak rosną i tak dalej. No, ja też bardzo dużo godzin poświęcam na YouTube, to są setki godzin, naprawdę już tysiące chyba godzin. Już kanał prawie 2 lata istnieje, mamy 15 tysięcy subów, jest super. Tyle godzin, co ja poświęciłem na YouTube'a, to jest prawie drugi etat w pracy, więc no tyle, ile mogę, tyle robię, że pracuję sporo w pracy normalnej. No to też nie mam znowu aż tyle czasu, żeby poświęcać go YouTube'owi, choć 90% wolnego czasu poświęcam właśnie na YouTube, deskorolkę i filmowanie. Nie zawsze te vlogi i tak dalej wychodzą, czasami są też inne filmiki, jak na przykład Q&A.
No ale to właśnie dlatego, że na przykład są problemy z pogodą, a my nie mamy za bardzo gdzie jeździć, jeżeli pada na przykład, albo jak jest jakiś deszcz, śnieg i tak dalej, no albo mróz. No różnie, różnie to bywa. Jeżeli chodzi o ludzi, to nie, to całe Opole jest po mojej stronie, także pozdro Opole, dzięki wielkie. No myślałem, że będzie więcej hejtu, tam wiecie, jakieś tam, ktoś tam sobie gdzieś tam za plecami pewnie szczeka, nie? Ale jak ktoś nie mówi w twarz, to mnie to tam nie interesuje, a nawet jakby mi powiedzieli, to co z tego? To mój kanał, mogę sobie robić, jak mi się podoba, po mojemu. Oni nie mają kanałów, mają ból dupy i tyle, taka jest prawda. Oni wszyscy by zrobili lepiej, ja wiem. Każdy by zrobił lepiej mój kanał, wszyscy, no. Tylko szkoda, że nie zrobili, <laughs> bo nie mają czasu. A nie mają czasu, bo po prostu nie potrafią organizować sobie tego czasu. No i nie potrafią się poświęcić. Proste, nie? Ja też nie mam czasu, a jednak jakoś tworzę ten kanał, nie? <laughs> Także są hejterzy, są, ale raczej w Opolu jest ich mało. No w Polsce jest ich troszkę. No ale to tylko zwykły ból dupy. Nic innego. Oni wszyscy by zrobili lepiej, ale nikt nie robi, jak sami widzicie. <laughs> Tą oto puentą kończymy naszego dzisiejszego Q&A. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Było takie króciutkie w sumie. Dobra, może nie króciutkie, ale taki spokojny, lightowy, lightowy, lightowy vlogasek. A patrzcie na to, patrzcie tam, widzicie? Co do hulajnóg. Patrzcie. Tam są hulajnogi, śmigają sobie małolaty, ale muszę Wam powiedzieć, że szacun dla tych młodych, ponieważ prawie codziennie ich widzę, że się starają, trenują i tak dalej, więc przypominają mi nas, mnie i mojego ziomeczka Pawła właśnie, przypominają mi nas, jak za mało lata codziennie, jak był czas, to wychodziliśmy, trenowaliśmy całymi dniami, jak nie było żadnych obowiązków. No, piękne, kurde, piękne, piękne czasy. To co? Mam nadzieję, że film Wam się podobał, łapka w górę, subskrypcja i tak dalej, jak jesteście nowi. I do zobaczyska wkrótce i będę nagrywał dla Was vloga z deskorolki, także czekajcie, oglądajcie i tyle. Piąteczka!